Z Ewangelii Świętego Mateusza. Po sześciu dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im ukazali się Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlny osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. W tym fragmencie Pisma Świętego nasuwają się takie dwa symbole. Symbol góry i przemienienia na górze. Z czym mi się to kojarzy? Z trudnością, z trudami, z, z tym, żeby te góry zdobywać. Kilka lat temu, jak po raz pierwszy wybrałam się w, <clears throat> w góry, by po nich po prostu sobie wędrować i je poznawać, obrałam sobie za cel Kasprowy Wierch. Wydaje się bardzo, bardzo prostą, przyjemną górą, jednak dla, dla takiego totalnego laika, który nawet tak naprawdę nie był przygotowany kondycyjnie, było to trudne. Pamiętam, że bardzo fizycznie było mi ciężko, pot, łzy, jakieś tam wewnętrzne takie zmagania sama ze sobą, że jednak chyba schodzę albo zjeżdżam, że nie dam rady. Przeplatały się z myśleniem o tym, co będzie, jak, jak wejdę na górę, jak, jak będzie, jak będzie pięknie, jakie będą w środku mnie, we mnie emocje. I jednak ta druga opcja tych, tego też zainteresowania tym, co spotkam na górze, przeważyły. Doszłam i, i, i było pięknie i pamiętam, że, że ten moment wejścia już na Kasprowy Wierch i, i ten widok, który tam zastałam, był fenomenalny i, i ta radość, ale też i duma z tego, że, że dałam radę, że, że podołałam temu. Tak sobie myślę, że w życiu każdego człowieka, w moim bardzo często są takie góry. Góry, które trzeba zdobyć, które trzeba pokonać. I tymi górami są trudy, są słabości, są moje jakieś wady, są, jest wszystko to, z czym sobie nie radzę. I mam tego świadomość. I chcę nad tym pracować, chcę te góry pokonywać. I pierwsza myśl, która się pojawia na początku, to oczywiście, to oczywiście jest to, jak, jak bardzo będzie mi ciężko, jak w ogóle jest ciężko zacząć te góry, te góry pokonywać, ale momentalnie przychodzi, przychodzi też taka myśl, że jaka będę inna, jak je już zdobędę. Czyli to jest ta przemiana na górze. Bardzo, już nie raz próbowałam te góry w sobie pokonywać i efekt <laughs> końcowy był naprawdę, naprawdę bardzo pozytywny i, i tak sobie myślę, że im więcej tych gór pokonuję, tym jestem lepsza, tym, tym jest to z większą korzyścią dla mnie samej. Czas Wielkiego Postu bardzo mocno nam w tym powinien pomóc i też, i też wiem, że, że, że to, to jest takie moje też postanowienie, pokonywanie tych gór, których, których jest naprawdę wiele w moim życiu. Początki nie są łatwe. W trakcie wchodzenia na, na tą górę też, też wcale nie jest tak pięknie i kolorowo, ale mam nadzieję, że, że już na końcu, jak, jak już będę na tej górze, przemiana, którą, która będzie spowodowana tym wchodzeniem i pokonywaniem krok po kroku tych moich słabości, bardzo mocno zaowocuje. I, i wierzę w to, że, że rzeczywiście tak jest. I, i ten fragment Pisma Świętego bardzo, bardzo mnie mocno w tym utwierdza, że na górze jest pięknie, że na górze Jezus, który wszedł ze swoimi uczniami, przemienił się w, wobec nich, twarz Jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. Mi się to kojarzy z takim spokojem błogim, z taką radością, z taką oazą y, spokoju i, i, i z takim zapewnieniem, że, że tam na górze jest dobrze, że tam na górze jest pięknie. I ja bym chciała, żeby, żeby te, te moje pojawienie się na górze, moje, moje zdobywanie gór właśnie takie było.
Tak więc bardzo, bardzo mi na tym zależy i chciałabym, chciałabym z góry te zdobywać po to, aby, aby móc na górze doświadczyć przemiany, czego sobie i każdemu życzę mocno. Dzięki.